Co chcesz dostać w tym roku na urodziny?
Nic.
Ojciec mówił, że masz wybrać wymarzoną zabawkę.
Chciałbym dostać jego.
Co ty, ochroniarza chcesz kupić?
Miało być co tylko zechcę. Gramy?
No dobrze, a co tym razem wymyślił mój syn?
Nazwę cię Günter.
Günter Strinter!
O mały włos nie złamałeś mi ręki!
Co tu się dzieje? Kim on jest?
Nową zabawką.
Nie za duża na ciebie?
Ty to dopiero masz widoki na przyszłość. Prawdziwy farciarz z ciebie.
Wiesz, że za niedługo przejmiesz mój biznes?
I stanę się takim robotem jak ty.
Wszystkiego najlepszego, synu.
Jak to i to już wszystko? <laughs> Nikt więcej nie wpadnie? Jacyś kumple? Rodzina?
Ostatni rok bardzo go odmienił.
Pan Zabawka zostaje na noc.
Niełatwo jest cię polubić.
Zapłacę za wszystkie niedogodności.
Nie jestem na sprzedaż. Żegnam.
2000. Za dzień.
Znalazłem pracę marzeń. Mam nawet samochód i szofera.
Do góry.
Nie, no jaja sobie robisz. Za dzieciaka miałem łóżko piętrowe. Ty masz łóżko na piętrze. Może wyjdziesz na ludzi, młody. Nie zawiedź mnie. Trzymaj się ramy! Kiedy kogoś lubisz, musisz mu to okazywać.
Pan Zabawka.
Halo? Ja Brzoza, zgłaszam się. Wszystko gra. Z grubsza. Uziemiłem ich. Czerwony jakoś to przyjął, ale czarny mielę ozorem.
W kinach od 30 grudnia.